Prosty sposób na obliczenie wysokości górowania Słońca nad horyzontem, który nie będzie się skupiał na zapamiętywaniu ileś tam niepotrzebnych wzorów, tylko pokaże, jak na logikę wszystko obliczyć dla wszystkich czterech przypadków. Bo w szkole średniej musimy obliczać wysokość górowania Słońca nad horyzontem dla czterech przypadków. Dla równonocy wiosennej i jesiennej, która jest kolejno dwudziestego pierwszego marca i dwudziestego trzeciego września, dla przesilenia letniego, które mamy dwudziestego drugiego czerwca i dla przesilenia zimowego, które mamy dwudziestego drugiego grudnia. I to są takie cztery daty, które akurat musimy zapamiętać, no ale to nie jest dużo. Przechodzimy do pierwszego wariantu, czyli do równonocy, czyli dwudziestego pierwszego marca, dwudziestego trzeciego września. Jest to sytuacja, gdy Ziemia jest równomiernie oświetlona i na całej planecie dzień i noc trwa tyle samo czasu. I wyobraźmy sobie, że w takiej sytuacji Słońce znajduje się niejako prostopadle ustawione nad równikiem i na ten równik promienie słoneczne padają pod kątem dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu stopni. A więc jeśli od tego równika będziemy się oddalać, to te promienie słoneczne będą padać pod mniejszym kątem, a więc musimy odjąć tyle stopni, ile będzie wynosiła współrzędna szerokości geograficznej, na którą się oddalimy. Więc tutaj w prawym górnym rogu zapisałem matematycznie, jakby to wyglądało. To jest najprostsza sytuacja. Przejdziemy teraz do sytuacji trudniejszej, gdzie mamy do czynienia z przesileniem zimowym, a więc półkula południowa jest o wiele lepiej doświetlona niż północna. I tutaj sprawa już nie wygląda tak łatwo, bo nie będziemy mieli jednego wzoru dla każdego miejsca dla Ziemi. No ale właśnie tutaj wzoru nie musimy pamiętać, ja pokażę, jak to dobrze obliczyć. Czyli na początku wyobraźmy sobie sytuację, że znajdujemy się w punkcie A i Słońce tej daty góruje nad, nad zwrotnikiem Koziorożca. Ten zwrotnik ma współrzędną szerokości dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut. To niestety jest kolejna liczba, którą musimy akurat zapamiętać. No więc w przesileniu zimowym to Słońce pada na ten zwrotnik niejako pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, a więc na początku przechodzimy z tego zwrotnika do równika, więc musimy odjąć te dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut, a potem z tego równika przechodzimy do punktu A, a więc znowu odejmujemy tą współrzędną szerokości tego punktu A i już mamy wysokość górowania Słońca nad horyzontem.
Jednak pomyślmy, co będzie w przesileniu zimowym, gdy punkt A będzie na półkuli południowej. Wtedy na początku z tego zwrotnika Koziorożca przechodzimy do równika, a więc odejmujemy to dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut, ale potem dodajemy współrzędne tego punktu, do którego mamy przejść, bo teraz z tego równika zbliżamy się do Słońca, a więc czym bardziej będziemy się zbliżać do Słońca, to ten kąt padania będzie nam rósł. Kolejna sytuacja, znowu mamy przesilenie zimowe, ale tym razem punkt A już znajduje się za zwrotnikiem Koziorożca. A więc musimy się oddalić od tego punktu, w którym Słońce pada pod dziewięćdziesięcioma stopniami o odcinek B, a więc odejmiemy po prostu ten odcinek B kątu, bo oddalamy się od Słońca. Jak to zrobimy? Ten odcinek B będzie równy odcinkowi naszej współrzędnej szerokości punktu A minus ten zwrotnik Koziorożca, czyli dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut. Ale skoro się oddalamy od Słońca, to odejmujemy tą odległość, a więc przy, przed ten nawias damy jeszcze minus i ostateczny wzór to będzie dziewięćdziesiąt stopni minus współrzędne szerokości plus dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut. Tutaj podsumowanie przesilenia zimowego, jeśli mówimy o sytuacjach, gdzie punkt nie przekracza ani zwrotnika raka, ani koziorożca, to w przypadku, gdy znajduje się na półkuli północnej, to ta wysokość górowania to będzie dziewięćdziesiąt stopni minus współrzędne szerokości punktu, na którym się znajdujemy, minus dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut, a to dlatego, że jak oddalamy się od Słońca, to kąt padania jest mniejszy i te współrzędne odejmujemy. Jeśli znajdujemy się natomiast na półkuli południowej, to na początku dochodzimy z zwrotnika Koziorożca do równika, a więc odejmujemy to dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut, ponieważ oddalamy się od Słońca i kąt padania jest mniejszy, a potem z tego równika przybliżamy się do oczekiwanej współrzędnej, a więc idziemy w stronę Słońca, więc ten kąt się zmniejsza i dodajemy współrzędną szerokości punktu, w którym się znajdujemy. W przesileniu letnim dwudziestego drugiego czerwca sytuacja będzie analogiczna, tylko po prostu wzór będzie inny dla innej strony. Wtedy, gdy będziemy zmierzać do punktu znajdującego się na półkuli północnej, to na początku przechodzimy z zwrotnika raka do równika, a więc minus dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut, a potem idziemy w drugą stronę i dochodzimy do punktu, dla którego musimy obliczyć tą wysokość górowania, a więc dodajemy współrzędną szerokości tego punktu. W przypadku, gdy będziemy się znajdować na półkuli południowej, To na początku z zwrotnika raka przechodzimy na równik, oddalamy się od Słońca, a więc odejmujemy kąt, a potem przechodzimy do tego oczekiwanego punktu, a więc odejmujemy współrzędną szerokości tego punktu, bo cały czas oddalamy się od Słońca. W sytuacji, gdy rozważamy te strefy ze zwrotnikiem raka i koziorożca i mamy przesilenie zimowe, to w przypadku, gdy znajdujemy się na półkuli północnej, to sytuacja jest prosta, bo wszystko wygląda tak samo. Znowu na początku z tego zwrotnika koziorożca, czyli tego zwrotnika na dole, przenosimy się na równik, odejmujemy dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut, a potem dalej się oddalamy, czyli odejmujemy tą szerokość, na której się znajdujemy. Jednak jeśli przechodzimy na ten obszar na półkuli południowej, to na początku musimy odjąć wartość szerokości, na której się znajdujemy, a potem dodać dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut. W przypadku, gdy jest przesilenie letnie, to sytuacja jest odwrotna. Gdy idziemy na półkulę południową, to na początku odejmujemy te dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut, a potem współrzędną szerokość, na której się znajdujemy. Jednak, gdy chodzi o półkulę północną, to na początku musimy odjąć tą wartość szerokości, na której się znajdujemy, a potem dodać te dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut, żeby obliczyć ten mały odcinek, od któ-, w którym musimy się oddalić od Słońca.